Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich jako imperium komunistycznym. Dodam na początek, że można używać zamiennie dwóch nazw, to jest Z S R S, czyli Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich, oraz Z S R R, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Czego dowiemy się na tej lekcji? Poznamy wydarzenia związane z rządami Józefa Stalina, dowiemy się o zbrodniach popełnionych przez komunistów, dowiemy się o współpracy Związku Radzieckiego z Niemcami. Powstanie Z S R S. Bolszewicy wygrali wojnę domową w Rosji, pomimo że mieli licznych przeciwników, a sami stanowili skrajną grupę w ruchu socjalistycznym, która wydawała się nie mieć szans na uzyskanie większych wpływów. Pierwsza wojna światowa doprowadziła do zupełnego rozkładu dawnej władzy i armii cesarskiej. Próba budowy demokratycznego państwa przez polityków liberalnych i umiarkowanych się nie powiodła. Zabrakło im zdecydowania i wyczucia nastrojów społecznych. Te atuty posiadali natomiast bolszewicy, a przy tym bezwzględność w dążeniu do celu, bez liczenia się z ofiarami oraz umiejętność wykorzystywania błędów przeciwników i manipulowania tymi, którzy nie umieli się przeciwstawić. Wysiłek bolszewików po przewrocie październikowym skoncentrował się na umocnieniu zdobytej władzy i wyeliminowaniu sił, które mogłyby zachować, zachwiać e, niezależnością e, państwa stworzonego przez bolszewików. Temu celowi służyło rozbudowywanie narzędzi tak zwanego czerwonego terroru. Najważniejszym z nich była, e, najważniejszym i zarazem pierwszym z nich była tak zwana Czeka, czyli Ogólnorosyjska Nadzwyczajna Komisja do Walki z Kontrrewolucją i Sabotażem. Powstała w grudniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku i istniejąca do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Na jej czele stanął Feliks Dzierżyński. Ta policja polityczna miała wolną rękę w zwalczaniu przeciwników nowej władzy i osób, które w dość dowolny sposób bywały za takich uznawane. Dotyczyło to przedstawicieli starych elit i całych warstw społecznych, takich jak ziemiaństwo, burżuazja czy inteligencja. Czeka mogła rozstrzeliwać ludzi bez jakiegokolwiek sądu. Jej ofiarą padło kilkaset tysięcy osób. Mordów dokonywała też w okresie wojny domowej Armia Czerwona. Część osób osadzano w obozach pracy przymusowej, łagrach, które zaczęto tworzyć już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Czerwony terror miał utrzymać w posłuszeństwie mieszkańców kraju. Konstytucja bolszewickiej Rosji przyjęta w lipcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku głosiła, że władza należy do ludu pracującego, reprezentowanego przez Rady Delegatów, a jego wyzyskiwacze mają być zgnieceni. Jeden z artykułów konstytucji mówił, że Republika Rosyjska pracę uznaje za obowiązek wszystkich obywateli republiki i głosi hasło: niepracujący nie będzie jadł. Jednak rady były całkowicie podporządkowane bolszewikom, a głoszona dyktatura proletariatu była w istocie dyktaturą kierownictwa rosyjskiej komunistycznej partii bolszewików. Z nich składali się też, z nich składał się też rząd nazywany Radą Komisarzy Ludowych, a więc faktycznie, e, w myśl że państwo rosyjskie należy do ludu pracującego, tak naprawdę całkowitą władzę sprawowali bolszewicy, którzy skrzętnie tymi robotnikami albo z jednej strony manipulowali, albo z drugiej strony ich po prostu zastraszali, czy też likwidowali. W okresie wojny domowej, gdy w wyniszczonym kraju panował głód, bolszewicy musieli podjąć duży wysiłek, aby zaopatrzyć w żywność ludność miast. Najistotniejsze było dla nich, aby zapewnić ją zwłaszcza grupom stanowiącym oparcie dla władzy. Byli to więc żołnierze Armii Czerwonej, członkowie służb podległych rządowi, a także robotnicy fabryczni, grupa społeczna, wśród której bolszewicy posiadali na początku znaczne poparcie. Aby to osiągnąć, zlikwidowano prywatny handel, zastępując go scentralizowanym systemem rozdziału towarów i ograniczając do minimum znaczenie pieniądza. Chłopi obowiązkowo oddawali produkty rolne po zaniżonych cenach lub wprost odbierano je im nieodpłatnie, tak zwane rekwizycje. Następnie ich rozdzielaniem zajmowali się funkcjonariusze państwowi. Wolny rynek oficjalnie przestał istnieć, ale w rzeczywistości znaczna część produktów rolnych była przez chłopów sprzedawana nielegalnie, choć groziły za to bardzo wysokie kary. Potrzeby zaradzenia trudnościom gospodarczym spotkały się w tym wypadku z ideologicznymi założeniami komunizmu. Upaństwowiono wówczas przedsiębiorstwa, z wyjątkiem najmniejszych zakładów, które zatrudniały do pięciu pracowników. Przejmowano też ziemię należącą do bogatszych chłopów. Cały ten system nazywano komunizmem wojennym. Gospodarka była sterowana centralnie, przy czym na podejmowanie decyzji bardziej wpływały potrzeby bieżącej polityki i względy ideologiczne, aniżeli realne potrzeby ekonomiczne. Wprowadzone przez bolszewików sposoby gospodarowania okazały się katastrofalnym błędem. Produkcja rolnicza spadła o połowę w stosunku do poziomu sprzed wojny, a przemysłowa aż o osiemdziesiąt procent. Głód się pogłębiał, jego ofiarami padały miliony osób. Przeciwko władzy bolszewików wybuchały bunty, zwłaszcza liczne były powstania chłopskie, które były one jednak tłumione przez wojsko i czekę. Dramatyczne następstwa komunizmu wojennego skłoniły bolszewików do zmiany podejścia do gospodarki. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Lenin ogłosił wprowadzenie nowej polityki ekonomicznej. Przywrócono w pewnej mierze zasady wolnorynkowe, zachowując jednak własność państwową kluczowych gałęzi przemysłu. Rzemieślnicy, kupcy, drobni przedsiębiorcy mogli prowadzić prywatną działalność, choć była ona nadzorowana przez państwo. Dopuszczono także kapitał zagraniczny. W miejsce bezwzględnego rekwirowania produktów rolnych wprowadzono znacznie niższy podatek, również uiszczany w naturze. Chłopi pozostałą część tego, co wyhodowali, mogli legalnie zatem sprzedać. Działania te pozwoliły stosunkowo szybko poprawić sytuację gospodarczą i warunki życia ludności.
trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Moskwie władze komunistyczne proklamowały powstanie Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich Z S R R. Przypominam, można użyć także Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich Z S R S. W jego skład obok Rosji weszły republiki białoruska, ukraińska i zakaukaska. Dotychczas były one formalnie niepodległe, co było jednak fikcją, wszędzie bowiem rządzili bolszewicy. Stalinizm w Związku Sowieckim. Na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku zmarł Włodzimierz Lenin, będący faktycznym przywódcą państwa. W kierownictwie partii bolszewickiej od dawna trwały konflikty personalne, zmagania o udział we władzy i spory o kształt polityki zarówno zagranicznej, tutaj, e, eksport rewolucji, a więc rozprzestrzenianie się rewolucji na inne kraje, jak i wewnętrznej, tutaj na myśli gospodarka wewnętrzna kraju. We władzach było wielu przeciwników nowej polityki ekonomicznej, ponieważ system ten stworzył warstwę zamożnych osób wśród chłopów i przedsiębiorców. Decydujące znaczenie dla przyszłych losów Związku Radzieckiego miała kariera, jaką we władzach partii robił Józef Stalin. W momencie śmierci Lenina był on jednym z wielu, e, przywódców partii liczących się w rozgrywce o przejęcie władzy. Od dwóch lat zajmował stanowisko, które nie wydawało się początkowo najważniejsze, to jest sekretarza generalnego Komitetu Centralnego Partii Komunistycznej. Funkcja ta miała charakter organizacyjny, umożliwiała jednak wpływanie na obsadę najwyższych stanowisk. Stalin potrafił tę funkcję wykorzystać do walki z konkurentami, jego atutem były też wpływy w organach bezpieczeństwa G P U, które zastąpiło Czeka. Kolejni członkowie najwyższego kierownictwa partyjnego byli odsuwani pod zarzutem rozbijania jedności partii i różnych odchyleń, czyli odstępstw od przyjętej w danym momencie przez władzę polityki. Rozgrywka polityczna, która doprowadziła Stalina do pełni władzy, trwała kilka lat. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku Stalin sprawował w państwie władzę dyktatorską, niczym praktycznie nieograniczoną. Był to system totalitarny, posługujący się narzędziami takimi jak biurokracja partyjna i służby bezpieczeństwa. Obejmowały one kontrolą wszystkie obszary życia gospodarczego i społecznego. Sposobem utrzymania społeczeństwa w posłuszeństwie stawał się strach będący efektem represji stosowanych przez G P U, a od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku N K W D, to jest Ludowy Komisariat Spraw Wewnętrznych. Rozbudowywano też na wielką skalę system łagrów kierowany przez Gułag, Główny Zarząd Obozów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Stalin zdecydował o ostatecznym odejściu od nowej polityki ekonomicznej. Postanowił zbudować gospodarkę w pełni sterowaną i planowaną centralnie. Rozpoczął program szybkiego uprzemysłowienia kraju oraz kolektywizację rolnictwa. Rozbudowywano przemysł wydobywczy, hutniczy, ciężki i zbrojeniowy. Zaniedbano gałęzie produkcji zaspokajające, zaspokajające bezpośrednie potrzeby ludności.
Podejmowano wielkie inwestycje komunikacyjne, budowano kanały rzeczne i elektrownie wodne. Jedną z podstaw systemu gospodarczego kraju stała się przy tym praca niewolnicza więźniów gułagu. Kraj był bogaty w surowce. Rozwój ekonomiczny Związku Radzieckiego okazał się bardzo dynamiczny i pozwolił na uczynienie z niego jednej z głównych potęg militarnych świata. Kolektywizacja polegała na systematycznym likwidowaniu prywatnej własności ziemi i łączeniu gospodarstw chłopskich w spółdzielnie, kołchozy. Powstawały też gospodarstwa państwowe, tak zwane sowchozy. Wobec silnego sprzeciwu chłopów proces ten odbywał się jednak pod przymusem. Opornych osadzano w łagrach bądź deportowano na Syberię. W sumie było to około dwanaście milionów osób. Prowadziło to czasem nawet do powstań chłopskich tłumionych przez wojsko. Przy okazji, przy okazji kolektywizacji odbierano majątek zamożnym chłopom, nazywanych kułakami. W pierwszej kolejności to oni byli też ofiarami represji. Wspólna produkcja w kołchozach i sowchozach została podporządkowana potrzebom państwa. Wyznaczono wysokie normy dostawy produktów rolnych, które władze mogły kierować na eksport. Uzyskane środki umożliwiały inwestycje w przemysł oraz utrzymanie rozrastającej się biurokracji i organów bezpieczeństwa oraz dozbrajanie armii. Efektem kolektywizacji, zniszczenia dotychczasowego sposobu produkcji rolnej, głównie rekwizycji zboża na potrzeby eksportu, stały się dramatyczne braki pożywienia na wsi. W wyniku głodu zmarło ponad sześć milionów osób, w większości na Ukrainie. Była to największa klęska głodu w dwudziestowiecznej Europie. Produk- produkcja rolna znowu spadła w Związku Radzieckim do dwóch trzecich poziomu sprzed pierwszej wojny światowej. Stalin cały czas umacniał swoją władzę nad partią i władzę partii nad społeczeństwem. W połowie lat trzydziestych rozpoczął się okres tak zwanego Wielkiego Terroru, kiedy najbłahsze oskarżenie o niechęć wobec władzy prowadziło do aresztowania. Za wystarczający dowód winy przyjęto przyznanie się podejrzanego, które wymuszano za pomocą tortur. Zapadały bardzo często wysokie wyroki, w tym liczne kary śmierci. Znaczną część osób mordowano bez żadnego procesu. Rozprawy sądowe nie pozostawiały oskarżonym żadnej szansy obrony i były formalnością. W przypadku osób należących wcześniej do przywództwa partyjnego czy oficerów wojska przeprowadzono procesy pokazowe mające charakter propagandowego spektaklu. Represje kierowano także w dużej mierze przeciwko członkom władz. Tutaj mowa o Wielkiej Czystce z lat tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Stalin bowiem obsesyjnie obawiał się, że ktoś zagrozi jego władzy. Wówczas zginęło trzy czwarte członków Komitetu Centralnego Partii i dwie trzecie wyższych oficerów wojska, w tym aż dziewięćdziesiąt procent generałów i trzech z pięciu marszałków. Terrorem kierowało N K W D.
Ponieważ Stalin obawiał się, że pozycja służb bezpieczeństwa umacnia się w ten sposób, doprowadził z kolei do skazania na śmierć dwóch kolejnych szefów N K W D i kilku tysięcy jego funkcjonariuszy. Ofiarami wielkiego terroru padły miliony mieszkańców Związku Radzieckiego. Oficjalnych wyroków śmierci wykonano około siedemset tysięcy. Kilka milionów osób zginęło bez wyroków, prawie co dziesiąty dorosły mieszkaniec kraju znalazł się w obozie pracy. Warto też na chwilę wrócić do pojęcia, które użyłem wcześniej, to jest totalitaryzm. Ono będzie się pojawiało przy okazji omawiania Związku Radzieckiego, przy okazji włoskiego faszyzmu, czy też nazizmu w Niemczech. Totalitaryzm to system rządów polegający na pełnym podporządkowaniu społeczeństwa władzy państwowej, najczęściej jednostce. Istotą państwa totalitarnego jest zniesienie praw i wolności obywatelskich, połączone z przejęciem kontroli nad wszystkimi dziedzinami życia gospodarczego, społecznego i kulturalnego ludności. Nadzorowi podlegają też poglądy i przejawy aktywności jednostki, w tym życie rodzinne, religijne, a nawet gusta estetyczne. Narzędziami państwa totalitarnego są między innymi rozbudowywany, rozbudowany aparat policyjny, prowadzący inwigilację, to jest śledzący i terroryzujący ludność oraz system propagandy i indoktrynacji, czyli system manipulowania społeczeństwem. Stalin wprowadził kult własnej osoby, tak zwany kult jednostki. Stalina ukazywano w prasie, literaturze, filmach czy dziełach sztuki jako geniusza wojskowego i politycznego. Uważano go też za najwyższy autorytet we wszystkich innych dziedzinach, nawet takich jak rolnictwo czy językoznawstwo. Na poglądy wodza powoływano się w wielu dziełach naukowych i dziedzinach nauki. Przywódcę otaczano kultem także w krajach podporządkowanych Związkowi Radzieckiemu po drugiej wojnie światowej. Stalin był przedstawiany jako twórca potęgi gospodarczej oraz dobrobytu Związku Radzieckiego. W całym państwie stawiano mu pomniki, a jego imieniem nazywano między innymi miasta i góry. Podobnie jak w trzeciej Rzeszy, również w Związku Radzieckim rozwijano system indoktrynowania dzieci i młodzieży. Wpajaniu komunistycznej ideologii służyły szkoła i specjalne organizacje pionierzy, do których przynależność była obowiązkowa dla dzieci od dziewiątego roku życia oraz komsomoł dla młodzieży powyżej czternastego roku życia. Przywódca komunistów, a więc Józef Stalin, często pozował do fotografii w towarzystwie prostych ludzi i dzieci. W ten sposób tworzył wizerunek dobrotliwego, troskliwego ojca narodów wchodzących w skład Związku Radzieckiego. W rzeczywistości jednak Stalin z premedytacją podejmował decyzję o śmierci milionów obywateli swojego państwa.
I przechodzimy do relacji sowiecko-niemieckich. Zacząć należy od tego, że zarówno Związek Radziecki, jak i Niemcy krytykowały system wersalski, były także wrogie niepodległej Polsce. W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Rapallo podpisano traktat o współpracy niemiecko-rosyjskiej. W w efekcie tego z Niemiec do Związku Radzieckiego trafiały rozwiązania technologiczne, uzbrojenie, kredyty, eksperci gospodarczy i wojskowi. Związek Radziecki natomiast potajemnie udostępniał armii niemieckiej poligony i eksportował do Niemiec surowce. Sytuacja zmieniła się po dojściu Hitlera do władzy. Oba państwa zaczęły ze sobą ostro rywalizować na forum międzynarodowym. Było to szczególnie widoczne podczas wojny domowej w Hiszpanii, gdzie każdy z przywódców totalitarnych poparł inną stronę konfliktu. Stalin cały czas dążył jednak do odbudowywania bliskich kontaktów z Niemcami. Przywódca Związku Radzieckiego, podobnie jak Hitler, chciał zmian terytorialnych w Europie. Negocjacje zakończyły się podpisaniem dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku paktu Ribbentrop-Mołotow, który dotyczył podziału stref wpływów w, Euro- w Europie Środkowej. E, oficjalnie dotyczył współpracy krajów, e, nieoficjalnie tajny aneks zawierał także plan podziału ziem polskich. Dziękuję za uwagę.